Moi drodzy, w tą sobotę odbędzie się finał Pokémon GO Fest, dlatego dzisiaj przygotujemy się na to wydarzenie. Zapraszam na odcinek. Dziś ponownie chciałbym wspomnieć o sponsorze tego odcinka, a jest nim Prime Gaming. Jak mogliście zobaczyć ostatnio, z subskrypcją Prime Gaming mamy dostęp do darmowych gier, rzeczy, skinów i paczek w naszych ulubionych grach każdego miesiąca. Ja osobiście polubiłem ofertę Prime Gaming. Mam nadzieję, że wy też to zrobicie. W tym momencie mamy dostęp do darmowych rzeczy także w Pokémon GO, także przejdźmy sobie na stronkę i zobaczmy, co dostaniemy. Także jest to bardzo proste, wbijamy na stronę Prime Gaming, wybieramy, jaka gra nas interesuje i odbieramy nagrody. Także po zalogowaniu na Prime Gaming klikamy oczywiście Pokémon GO, klikamy odbierz teraz i otrzymujemy kod z darmowymi rzeczami. Także no ja ten kodzik oczywiście sobie za chwileczkę odbiorę. Także jeśli jesteście użytkownikami Androida, oczywiście możecie skopiować sobie ten kodzik i wkleić go sobie tutaj na dole. Jeśli macie iPhone'a, to musicie wejść na specjalną stronkę Niantic Rewards. Będzie link w opisie i tam wklejacie kod i przez, przez to oczywiście odbierzecie swoje nagrody. Także ja właśnie teraz to zrobię. Cyk, mamy tutaj taką stronkę Redeems Offer. Oczywiście logujemy się tak, jak jesteśmy e, zalogowani, takie jakie mamy konto. Także kopiujemy kodzik, wklejamy tutaj na stronkę Niantic Rewards i klikamy Submit i powinniśmy otrzymać nagrodę w grze. Także przejdźmy teraz sobie do gry, zobaczmy, czy otrzymaliśmy nagrody od Prime Gaming. I jak widzicie, congratulations, you have successfully redeemed an offer online. OK. I mamy Max Revive, Pokebole, to mi jest potrzebne, i darmowego Premium Battle Passa jest. Na pewno przydadzą się na nasz Pokémon GO Fest dwa tysiące dwudziestego drugiego finale. Ale to nie jedyne korzyści, jakie możemy mieć po dołączeniu do Prime Gaming. Jak mówiłem wcześniej, darmowe gry, skiny, paczki. Nie tylko w Pokémon GO, bo w ponad trzydziestu innych różnych grach. Także jak możecie zobaczyć, tutaj mamy oczywiście wszystkie gry i rzeczy, które możemy odebrać. No jest ich ponad trzydzieści, tak jak mówiłem wcześniej, ale no ja na przykład tutaj gram sobie w Valoranta, więc na pewno jakąś paczuszkę odbiorę. Mamy też League of Legends, co z pewnością większość z Was gra, a także Roblox, więc no fajnie tutaj otrzymywać jakieś darmowe rzeczy co miesiąc. Także to nie tylko raz, nie tylko jedyna nagroda. Pamiętajcie o tym, żeby co miesiąc wracać tutaj i odbierać darmowe rzeczy w naszych ulubionych grach. A jeśli oglądacie Twitcha i streamy oczywiście, to jest też dodatkowo jeden sub dla naszego ulubionego streamera. Także nie zapomnijcie odebrać swoich darmowych rzeczy w Pokémon GO. Ja już to zrobiłem. I klikajcie w link w opisie, żeby zarejestrować się w Prime Gaming, aby odbierać super darmowe oferty od Prime Gaming. Także levelujcie z Prime Gaming. Ja właśnie to zrobiłem. Także moi drodzy, jeśli chodzi o Pokémon GO Fest dwa tysiące dwudziestego drugiego finale, godziny dziesiątej do osiemnastej, dwudziestego siódmego sierpnia. Jak możemy przeczytać, część bezpłatna. Tutaj oczywiście będzie, no, będą dodatkowe rzeczy dla osób, które posiadają bilet, a no, część dla tych, którzy tego ticketu nie mają. Także tutaj jak czytamy, oczywiście dziesiąta osiemnasta czasu lokalnego, także mamy krótką historię w ramach special, special Researchu, niespodzianka podczas wykonywania zdjęć w trakcie wydarzenia, więc pewnie będziemy mieli pięć, coś takiego. Po raz, po raz pierwszy w Pokémon GO będziecie mogli spotkać Shiny Munna, jeśli oczywiście będziemy mieli szczęście. Kilka przedmiotów dla awatara będzie po raz pierwszy dostępnych do kupienia w sklepie w grze, czyli mamy tutaj do, możecie zobaczyć, no, strój tutaj Ri, czapka Nihiligo, czy też tutaj ta koszulka Buzzwola, ta Buzzwola koszulka <laughs> wygląda kozacko. E, więc to oczywiście tutaj możemy sobie przeczytać. No ten strój Ri też wygląda w miarę, miarę spoko. Naklejeczki to niektórzy z nas oczywiście mieli wcześniej, ci, którzy mieli ticket na Berlin czy też Seattle. No w Sapporo mnie nie było, ale no Xurkitree teraz będzie po raz pierwszy, e, przynajmniej dla mnie, dostępna, no bo w Sapporo mnie tam nie było. E, także no tutaj jak możemy zobaczyć siedliska, e, to może sobie przejdźmy do infografiki od Galixa. Galix oczywiście tutaj dla nas przygotowuje jak zwykle wszystko fajnie, ładnie, pięknie wygląda. Więc od godziny dziesiątej do godziny dwunastej mamy tutaj pierwszą tą tabelkę. E, mamy takiego nowego specjalnego Pikacza i tutaj będzie Scyther, Pinsir, Sudowoodo, Hitmontop, Meditite, Anorith, Kricketot, Swoobat i Karrablast. E, także no tutaj dodatkowo z Incensa, tylko dodatkowo dla posiadaczy oczywiście biletu będziemy mogli zobaczyć no Unknowny B G N O P S X, Pansage'a, to mi brakuje Shiny, więc na to będę polował, i mister Mime Galariański. W drugiej godzinie, znaczy no w tej naszej drugiej, bo tu mamy wszystkie etapy podzielone po dwie godziny, od dziesiątej do dwunastej, od dwunastej do czternastej, od czternastej do szesnastej i od szesnastej do e, oczywiście osiemnastej. Więc od dwunastej do czternastej mamy Pikacha, Machopa, Geodude, Hitmonchan, Hitmonlee, Magmar, e, tutaj mamy Namela, Cranidosa, Drilbur, tu nie może być Shiny, i Axew, więc Axew na dziko, bardzo, bardzo spoko.
Dla posiadaczy tutaj Incensa, znaczy w sensie ticketa, będziemy mieli te same Unowny, co były wcześniej. I tutaj jest jeszcze Pansear, Pansear i Torkoal, także generalnie spoczko. Panseara ja już mam shiny, więc <laughs> raczej nie będzie mi potrzebny. Od godziny czternastej do szesnastej e, będziemy mieli Pikacha, Electabaza, Electrike'a, Shinxa, Lileep, e, Burmy, Combee, Fungusa, Joltika, Shelmeta i Stunfiska. E, nie wiem, tutaj jest na infografice zwykły, nie galariański, więc możliwe, że to będzie ten, bo ten drugi oczywiście ma e, wersję shiny, także no to tyle. I w tej godzinie będzie Xurkitree, którego ja osobiście nie mam, więc na pewno będę go rajdował. Od szesnastej do osiemnastej mamy tutaj no, dosyć sporo Pikachu, Bulba, Chikorita, Clefairy, Tentacool, Chansey, Tangela, Omanyte, Turtwig, Burmy, tutaj ta wersja ten, a czemu tu jest tylko jedna wersja, a nie ma tej trzeciej? No dobra, no mniejsza z tym. Tutaj Skrelp, którego <laughs> oczywiście tutaj znienawidzony w jajkach dwunastokilometrowych, ale mamy też Munnę, czyli ta Munna, nowa Munna będzie się spawnować od szesnastej do osiemnastej z nową wersją Shiny. Tutaj jeszcze jest oczywiście Swirlix, który też jest możliwość Shiny od Pokémon GO Fest Sapporo. No i tutaj mamy Frillisha, także generalnie też spoczko. I w tych godzinach tutaj z Incensa będzie nam się, będą nam się spawnowały dla tych oczywiście osób, które będą miały ticket Unknowny, Frillish i Tropius, więc Tropius też fajny pok na P V P, jeśli ktoś robi. Także tak jak mówiłem, na rajdach Pheromosa od dziesiątej do dwunastej, Buzzwole od dwunastej do czternastej, Xurkitree od czternastej do szesnastej i Nihilego plus reszta od szesnastej do osiemnastej, a czyli to tak zrobią tutaj. A tu były pewnie nazwy tych questów, bo otrzymamy oczywiście specjalne questy. Na jedynkach będzie Pikachu, Rockruff i Axew, na trójkach Snorlax, Salamence, Druddigon i nasze tutaj ewolucje starterów. Rajdy jeden trzy będą dostępne dla wszystkich trenerów od godziny dziesiątej do osiemnastej, więc jakby ktoś się zastanawiał, to oczywiście te rajdy jeden trzy będą dla wszystkich, a piątki będą co? Piątki nie będą dla wszystkich? Także bonusy mamy tutaj: zrób pięć zdjęć z niespodzianką, do dziewięciu darmowych pasów z gymów, połowa, fu, połowa kilometrów oczywiście do wychodzenia jajek, dodatkowo trzy special researche z, ekskluzyw-, z ekskluzywnymi przedmiotami, trzy razy exp zakręcenie pokestopami i gymami oraz dodatkowe pięć ka expa z lokalnych rajdów, więc jeśli będziemy robić rajdy pod gymem, to będziemy otrzymywać dodatkowo pięć ka expa. Incense będzie działać dwie godziny.
Więc to też spoko, więc tylko cztery będą potrzebne nam, żeby oczywiście całe te osiem godzin zapełnić. No i Unown B, G, N, O, P, S i X będzie pojawiać się z Incense dla posiadaczy biletów od dziesiątej do osiemnastej. To oczywiście, tak jak Wam mówiłem. Trenerzy, którzy złapali Shaymina Sky formę, będą mogli zmienić jego formę na Land formę i na odwrót, więc jeżeli macie jakąś dobrą, albo trafiliście na przykład moveset trawiasty, no to warto zmienić sobie tutaj Shaymina tą Land formę na Sky formę, bo jest on w miarę, w miarę spoko kontrą. Także to tyle, jeśli chodzi o nasz event. Od godziny dziesiątej do godziny osiemnastej, dwudziestego siódmego sierpnia, sobota. Ja pewnie w jednym z następnych odcinków powiem Wam, gdzie będę, bo jeszcze tego nie wiem dokładnie, ale na pewno będzie informacja, także subskrybujcie kanał, dzwoneczek, łapeczka w górę, jeżeli Wam się podobał ten odcinek. Więc na czym tutaj się najbardziej skupić? No na pewno na tych regionalnych Pokemonach, żeby zdobyć je shiny, no bo no te Pansear, Pansage i Panpour. Oczywiście Pansear jest u nas, Panpour jest w Stanach Zjednoczonych i Ameryki oczywiście, a Pansage jest w Azji i w tamtym regionie, więc na pewno fajnie takiego shiniaczka oczywiście zgarnąć, no bo później ciężko będzie go otrzymać, no jedynie chyba z trade'ów. No Shiny Munna na pewno też spoko. E, Kombi, jeżeli ktoś nie złapał. I, i co? I to chyba tyle, nie? Jeśli chodzi o Ultra Bestie, to praktycznie e, no Buzzwole nie, Pheromosa jest w miarę spoko, ale jest szklanką. Xurkitree jest dosyć wysoko, jeśli chodzi o D P S e, Pokemonów elektrycznych. No i Nihilego też jako kontra e, tutaj nasza Poison, więc też jest bardzo, bardzo spoko. E, no na pewno oczywiście będziecie rajdować. Ja bym tutaj chyba najbardziej, w sensie ja osobiście Pheromosę bym chciał dobrą, dobre I V złapać, Xurkitree i oczywiście Nihilego, żeby po prostu mieć dobrą kontrę typu Poison, bo jest ona dosyć wysoko, jak zresztą mogliście zobaczyć w poradnikach wcześniejszych moich do Nihilego. Także z mojej strony to by było na tyle. Pamiętajcie o linku w opisie do rejestracji w Prime Gaming, jeżeli chcecie skorzystać z ich oferty. No i to by było na tyle. Także jeżeli podobał Wam się odcinek, zostawcie łapeczkę w górę i widzimy się w następnym odcinku i tam pewnie powiem, gdzie będę na tym finale Pokémon GO Fest. Do zobaczenia. Cześć.